Jesteś tu?
Nie. Szukaj. Chcę cię o coś poprosić.
Zarumieniłaś się, czy mogę cię zobaczyć?
Już się spotykamy od jakiegoś czasu, więc tak myślę, że może chcesz zrobić nowy krok na tej drodze.
Ciekawe jaki.
Przestań się nade mną znęcać. Po prostu muszę przedstawić ojcu mojego chłopca.
Rodzice zanudzają was tekstami. Wyglądaj i myśl jak człowiek. Ucz się, nie filozuj. Idź w ślady tatusia. Jak się temu nie dać? My mamy własne radio, nadajemy incognito i dlatego mówimy, co nam gra w duszy na full.
We change the rules around. We've got a different sound. Tune into the underground. 'Cause when it gets too much, you have no choice. Oh yeah, you gotta make some noise. Are you listening? Are you listening?
Radiostacja Roscoe.
We're on the air.
Słuchacie radiostacji Roscoe.
Najdroższy tatuś.
Lili, widzę, że masz przypływ weny.
Walczę z trzecią linijką.
Coś jednak jest.
Hej, teksty piszę od czasów wczesnego przedszkola. To przejściowy kryzys.
Tak? Wkrótce rusza nowa lista przebojów, a twój ostatni singiel już się osłuchał.
Brawo, Travis! Jak to się człowiek rozwija na tych lekcjach głoszenia truizmów?
Hej, ja tylko tak.
No, nie martw się. Lada chwila spłynie natchnienie.
Hej, Lili.
Nie przeszkadzaj, właśnie piszę.
Tak? A wyglądało, że wymazujesz, wiesz?
To było wredne. Na pewno chciałaś go zdzielić.
Ale pozwolisz, że ja sama mu przyłożę? Dzięki.
Wiesz co? Kiedy brak ci natchnienia, to wystarczy napisać o mnie.
O, jestem pewien, żeby to zrobiła, tylko że brakuje odpowiedniego rymu do głupkowaty muł.
Hehehe, <laughs> grzeczny chłopiec. Ale ja też coś mam. Znajdź rym do spadaj.
To może rzeczywiście napisz piosenkę o nas? No wiesz, jak los i ty połączyliście nas.
Nie, tak się nie da pisać.
Artyści. Ciągle na obrotach.
Kelner podał właśnie delikatną przystawkę z foie gras. Którego noża użyjesz?
Ale zaraz, co to jest foie gras?
Gęsia wątróbka.
A, czyli bajer w puszce.
<laughs> Zostawmy sztućce. Teraz lekcja konwersacji. O czym chcesz mówić z ojcem?
O szczątkach gęsi w puszce?
Nie wygłupiaj się, co? Dla mnie to naprawdę ważny wieczór. Rzadko mi się zdarza kogoś im przedstawiać. Zwłaszcza kogoś ważnego.
Twój tata jest specjalistą od konfliktów XIX wieku. Czy to jest dobry temat?
Świetny.
Kim, miałeś genialny pomysł. Zrobię przegląd wydarzeń tygodnia.
<clears throat>
Zamawiacie coś?
Właściwie to powtarzaliśmy z Robim zasady etykiety.
Lekcja etykiety. Wiesz, właśnie za to cię lubię. Jakiś inny gość raczej by sobie nogi ogolił, niż się przyznał. Dobry jesteś. Dziś powierzchownie, jutro dogłębnie.
Sara McLachlan przez jakiś rok z okładem nie wychodziła z domu po tym, jak wpadła w dół.
Chwilowy blok. Chyba mam trochę dość.
Musisz się czymś gryźć. Mam rację?
Czemu tak sądzisz?
Bo zawsze jak coś ci nie pasuje, to ty się od razu zapętlasz. Ale jest sposób. Wyrzuć to z głowy. Myśl o czymś innym. O mnie.
Uwaga, wracamy za 5, 4, 3.
Cześć! Jeżeli ktoś doszedł, to gdzieś ty był? Bo widzisz, rozmawialiśmy o tym, gdzie lub u kogo szukać inspiracji, gdy odpłyną ci wszystkie pomysły. Doug się dodzwonił.
Chciałem złapać wenę przed sprawdzianem z chemii. Wziąłem deskę i poszedłem na halfpipe.
I co, udało się?
Tak, mam miesiąc ekstra na naukę. Złamałem rękę.
<laughs> O, witaj, Swift. Twoi starzy nie mieli chyba kłopotów z inspiracją, a gdzie ty szukasz natchnienia?
U przyjaciół. Jeśli oni cię nie nakręcą, to już nie wiem, kto by mógł.
O, zawsze znajdzie się ciekawy człowiek. Na przykład na mnie nic nie działa lepiej niż nowa miłość. Trafiasz na wyjątkową osobę i zaraz wyżej latasz.
Lili, dlaczego myślisz, że to ten krawat? Twój ojciec miał taki z palmą.
O, ten szykowny. To na specjalne okazje. Ma dziwny fason. Myślę, że Kim mógłby się nie spodobać.
Co? O kim ty? <laughs> Dobra, ale skąd wiesz?
Kobiety czują takie rzeczy. Zresztą zawsze cię znosiło w stronę Kim. Nie martw się, nikomu słowa nie pisnę. I tak nikt by nie uwierzył.
Tak, sam też nie mogę uwierzyć.
Wiesz, co ci powiem? Bardzo to mądre. Jeśli ci zależy, to się o nią staraj.
A teraz wyluzuj i bądź uroczy.
Proszę tutaj. Służę.
Coś nie tak zrobiłem?
Najpierw siada kobieta, ty stoisz.
Przepraszam. Ja tylko chyba boję się trochę.
Skup się na drobiazgach, o których mówiliśmy, a będzie dobrze. Czegoś nie wiesz, to na mnie patrz. Tata jest bardzo konserwatywny, więc staraj się dzisiaj nie naprawiać świata. A jeśli wspomni o radiu Roscoe, proszę tylko ich nie broń. Nienawidzi ich tak samo jak ja.
Strzęp, wstęp, pierwsza zręb. Stanął dęba. Kaczorek, odorek, w mózgu korek. Może pomoże paciorek!
Spokojnie, jesteś wygadany, dasz radę, zobaczysz.
Tak, na pewno jako robi, ale denerwuję się, czy Robert się nie wygłupi.
Jakoś to przeżyjesz. Na szczęście mama też przyjdzie. Jeśli nie, to wszyscy będziemy mieli kłopot. Nie ma jej.
Cześć, skarbie. Miałem posiedzenie Rady Wydziału. Ci naukowcy to kompletnie chore gaduły.
Tato, a gdzie jest mama?
O, w ostatniej chwili wezwali ją do szpitala. Czasem myślę, że jej pacjentki wiedzą o naszych spotkaniach rodzinnych i wtedy zaczynają rodzić.
Aha, trudno, więc będziemy tylko we troje.
A to zapewne...
Robert.
Bardzo się cieszę, dla mnie to ogromna przyjemność. Tyle o panu słyszałem, że...
Tak, Robercie, a ja o tobie nie wiem nic.
Cześć. Stało się coś?
Nic. Mózg paruje. Wali mi się świat. I nie umiem nic stworzyć.
Chwileczkę, pożegnam się z Bridget.
Uczucia. Oto jest temat świeży i porywający. Nie mogę.
Duszę się.
Hej, zmniejszysz obroty?
Bardzo chętnie. Ale jak? Czas nas goni, a ja jednej linijki nie umiem wycisnąć.
Mój niemądry kaczorek zjadł mi kawiorek?
Tak źle ze mną nie było nigdy.
Ej, to ci minie. Ja myślę, że musisz być pod okropną presją, a to hamuje twoje moce twórcze.
Cytat z Buddy mi zafundujesz.
Nie, mam za to kilka ćwiczeń rozjaśniających.